I w końcu jest. Po wielu, wielu latach mieszkańcy Golęczewa doczekali się nowej placówki oświatowej, jaką jest nowoczesne, bezpieczne, przestronne, a zarazem przytulne przedszkole. dwudziestego dziewiątego listopada odbyło się oficjalne otwarcie placówki, która dla niezwykle prężnie rozbudowującej się miejscowości była po prostu niezbędna.
W końcu jest wymarzone przedszkole, dla, bardzo ważne dla całej społeczności. Zresztą cała społeczność już od ćwierć wieku, jak czytałam na przemówieniu na samym początku, rzeczywiście wszyscy bardzo na to czekają. Bardzo dużo osób wspierało ten projekt, bardzo dużo osób starało się o tym, o to, żeby jednak nasze grono pedagogiczne i żeby dzieci miały godne warunki do nauki, do pracy i do odpoczynku.
Cieszymy się bardzo, wreszcie przedszkolaki z Golęczewa mają piękny budynek na miarę dwudziestego pierwszego wieku, świetnie wyposażony, bezpieczne, przyjazne dziecku.
Budowa przedszkola, które dzisiaj otwieramy, to faktycznie inicjatywa, która pojawiła się już e, dawno. E, w dwa tysiące trzynastym roku z, rozpoczęliśmy e, rozmowy na temat realizacji, realizacji zespołu e, przedszkolno-szkolnego. Warto przypomnieć, że było to w czasie, kiedy jeszcze nie była ogłoszona reforma, reforma oświaty, więc wtedy myśleliśmy o zespole przedszkolno-szkolnym ze szkołą jeden trzy. W tej chwili sytuacja się troszeczkę, troszeczkę zmieniła i musimy e, e, przeanalizować kwestię budowy tego drugiego etapu, czyli budowy, budowy szkoły, ale o tym będziemy rozmawiali na pewno ze środowiskiem e, miejscowości Golęczewo i przede wszystkim z dyrekcją zespołu przedszkolno-szkolnego w Chludowie. No i od tego dwa tysiące trzynastego roku dyskusja oczywiście, która miała swoje lepsze, gorsze momenty, no doprowadziła nas do tego momentu, w którym jesteśmy dzisiaj, czyli otwieramy, otwieramy przedszkole. Inwestycja trwała rok. Oczywiście przygotowywaliśmy się projektowo wcześniej również rok. Przedszkole jest Uszyte na miarę Golęczewa pod każdym względem, również jeżeli chodzi o wysoki standard tego budynku.
Oprócz nowoczesnych rozwiązań, elektroniki i przytulnego wykończenia, najważniejszym atutem przedszkola jest przestrzeń. Przestrzeń, której do tej pory najbardziej brakowało.
Przedszkole, nowe przedszkole przygotowane jest w tej chwili na setkę dzieci. W tej chwili mamy dzieci siedemdziesiąt cztery w tym roku i tyle, ty, ty, tyle dzieci tutaj do nas przyjdzie. Natomiast to, co dla nas jest najważniejsze, to ta przestrzeń. W poprzednim budynku zawsze nam brakowało przestrzeni. Tutaj wchodzimy i zachwycamy się dużą ilością okien, jasnością, przestrzennością i to jest dla nas bardzo ważne. To jest coś, co mi rzuciło się w oczy na samym początku i to doceniam. Jest, bardzo się z tego cieszę.
Prace dotyczące rozbudowy placówki oświatowej w Golęczewie trwały od lat i przez długi czas stały w miejscu. Na pomoc ruszyli rodzice, którzy w dwa tysiące piętnastym roku założyli Stowarzyszenie Przyjaciół Szkoły Edukacja dla Golęczewa po to, by przyspieszyć pracę nad projektem.
Przyspieszyło to zdecydowanie z tego względu, że prowadziliśmy bardzo dużo rozmów z radnymi, próbując ich przekonać do tego, że warunki w obecnej szkole są bardzo skromne, jest za ciasno i że trzeba w najbliższym czasie, w najbliższych latach przeznaczyć fundusze w budżetach. I udało się to.
Jeżeli chodzi o współpracę ze stowarzyszeniem, ja na każdym kroku podkreślam, że działalność naszych stowarzyszeń, stowarzyszeń lokalnych działających w gminie jest niezwykle, niezwykle istotna. No w tym przypadku stowarzyszenie było inicjatorem. Stowarzyszenie pilnowało władzy gminy, czy aby nie, nie ucieka z terminami, czy pieniądze są planowane. To jest, to jest naturalne, że w imieniu społeczności lokalnej stowarzyszenie współpracuje, ale również mobilizuje władze, władze gminy do konkretnych działań.
Konkretne działania przełożyły się na piękny budynek, który jest dopiero początkiem.
Teraz, tak jak obiecała pan przewodnicząca Rady Suchego Lasu, pani Ania Ankiewicz, musimy pójść dalej. Czyli będziemy znowu starać się i zabiegać o środki w kolejnych budżetach, w wieloletnim planie finansowym na budowę szkoły. Jedną rzecz chciałbym zaznaczyć, że pozwolenie, które zostało wydane i projekt, który jest, obejmuje cały kompleks. Niestety ze względów na ceny rynkowe został zrealizowany tylko pierwszy etap.
To właśnie wysokie ceny materiałów budowlanych sprawiły, że na razie powstało tylko przedszkole.
Początkowo mieliśmy w budżecie osiem milionów. Niestety te pieniądze <clears throat> nie były wystarczające z tego względu, że rynek budowlany, rynek prac realizacyjnych bardzo skoczyły ceny w górę. I niestety musieliśmy podjąć decyzję o budowie podzielenia tego na etapy i budowie dopiero pierwszego etapu. Sama działka i sam projekt przewiduje cały kompleks przedszkolno, szkolno-przedszkolny.
Na uroczystości otwarcia przedszkola pojawili się znamienici goście, którzy w towarzystwie najmłodszych Golęczewian przecięli wstęgę, oficjalnie rozpoczynając nowy etap edukacji w Golęczewie.